Geotermia w Latoszynie? Teraz to możliwe. W tym celu decyzją radnych gmina Dębica zakupi hektarową działkę w pobliżu uzdrowiska. Na terenie o wartości 1 200 000 złotych ma zostać wykonany odwiert geotermalny. Wcześniejsze badania w tym miejscu wskazały na obecność złóż wody solankowej o temperaturze 70 stopni Celsjusza. Dyskusja na sesji Rady Gminy była burzliwa i dotyczyła głównie wartości działki.
Była pełna aprobata sprzedaży tej nieruchomości po przedstawieniu po prostu argumentacji, a ta argumentacja mniej więcej była taka. To jest najbliżej położona nieruchomość, a po drugie są tam wody solankowe na 1800 metrów. W każdej chwili, bo to jest posiadłość prywatna, w każdej chwili mógłby ktoś kupić, a już tam ceny, proszę Państwa, dochodzą nawet do 50 tysięcy za hektar. Tam najwięcej kontrowersji budziło, że to z wolnych środków, proszę Państwa, są to środki, które między innymi to, co było również na kryzysowe, ale będą po prostu zrefundowane przez sprzedaż nieruchomości w Pustkowie, w Strachowie. I na dzisiaj i do końca grudnia, proszę Państwa, to jest, co jest zapewnione. Mamy tego wróbla po prostu w garści, to jest 1 125 000 złotych. Natomiast w styczniu będzie kwota ponad 150, ponad 300 tysięcy złotych, więc zabezpieczamy, po prostu refundujemy te środki, które wejdą, proszę Państwa, jako nadwyżkę budżetową. Dziękuję bardzo za dyskusję, za wątpliwości. Od tego jestem, ale proszę Państwa, szanujmy się. Już może po prostu mnie jako już wójta, ale z uwagi po prostu na mój wiek. Jeśli spotykamy się z grupą, z klubem i ustalamy, a te same osoby po prostu w dniu wczorajszym są przeciwko.
To ja racjonalnego wytłumaczenia nie mam.
Hektar pola dochodzi do 50 tysięcy, a my wydajemy na to 120 tysięcy, 1 200 000.
1 200 000.
A 1 200 000, a hektar pola, wójt przed chwilą powiedział, że jest koło w granicach do 50 tysięcy. Gmina ma obok działkę w tej samej kwocie od 500, od 50 tysięcy do, od 5 tysięcy do 6 tysięcy, a gmina obok tam wystawia działkę do sprzedaży. To dlaczego my bez ekspertyzy żadnej wykupujemy, mamy wykupić taką działkę po takiej kwocie?
Nie byłem zwolennikiem jakby zakupu całości, ale zmieniła się ustawa, aby wnioskować o środki do Narodowego Funduszu, musi się mieć własność.
Uważam, że zakup tej działki nigdy gminie nie przyniesie strat, tylko zyski, bo ceny gruntów idą i choćby się nie potwierdziło, choć jest potwierdzone, ale gdyby nie było upewnione, gmina zawsze te środki odzyska, a nikt nie będzie indywidualny właściciel działki nie będzie czekał, czy gmina się zdecyduje, czy nie, tylko potem, jeżeli się okaże coś, to będą kwoty jeszcze większe. Ja wiem, po ile działki zostały sprzedane w Stobiernej, gdzie teren jest górzysty i wiem, że cena działek, gruntów rośnie i na tym nigdy się nie straci. A więc uważam, że jeżeli środki zostaną ze sprzedaży przedłożone do budżetu jako nadwyżka i będziemy mogli z tego skorzystać, to należy zakupić, żeby mieć potem wyłączność, a nie obwiniać się, że mieliśmy taką możliwość i z tej możliwości żeśmy nie skorzystali, a ktoś inny to kupi.
Zakończmy ten nieszczęsny wykup tej działki w Latoszynie. Była potrzebna dla gminy, jest zakupiona. Przyszłość jest zawsze mądrością narodu. Przyszłość, przyszłość, to na przyszłość to zostało zrobione. Zostawmy to, a do Adama Świętonia mam taką prośbę, żebyś zajął miejscowością Paszczyna i ościennymi sołectwami, a nie bez przerwy wałkowanie tylko Latoszyn, Latoszyn i Latoszyn.
Ja myślę, że Uzdrowisko Zdrój jest to projekt, który realizowany jest od kilkunastu lat. Popatrzcie Państwo, jak zaszliśmy w tym temacie tak daleko. Zastanówmy się nawet tak logicznie, czy jest sens się teraz zatrzymywać, czy nie lepiej inwestować, przecież jest to żyła złota dla nas wszystkich. Ja myślę, nie zwalniajmy, idźmy cały czas naprzód, jeżeli mamy możliwość zakupu działki, na której są wody termalne, należy podjąć taką inwestycję i tak jak tutaj moi przedmówcy powiedzieli, pan radny Żurek, pani radna Ciszek, Idźmy za tym, jeżeli jest taka możliwość, kupmy działkę dla gminy Dębica i inwestujmy w przyszłość, bo to jest właśnie przyszłość i to jest projekt, który przyniesie gminie olbrzymie zyski. Ja myślę, że nawet nie ma się nad czym tutaj zastanawiać i dziwię się radnym, że chcą spowolnić ten temat. Wyobraźcie sobie Państwo, co by było, gdyby radni kilkanaście lat temu podjęli taką decyzję, po co Latoszyn Zdrój, po co reaktywacja. Ja myślę, że należy się im duży szacunek, że podjęli tą wizję, ten projekt taki wizjonerski, można powiedzieć. I zobaczcie Państwo, jak daleko już zaszliśmy. Także nie spowalniajmy tematu, a wręcz przeciwnie, inwestujmy i patrzmy na tą sytuację w sposób biznesowy i wizjonerski.
Nikt nie próbuje zatrzymać reaktywacji, ale wydaje mi się, że to są potężne pieniądze, o których należy rozmawiać. Sprzedajemy działkę w Latoszynie kilkaset metrów, jedna, bo po 5 tysięcy za ar, bo tak gmina wystawiła, z tego co widziałem na stronie, tak? A kupujemy obok działkę za 12 tysięcy za ar. No rozbieżności są potężne.
Proszę Państwa, jeżeli się dobrze orientuję, to działki w rejonach Latoszyna dochodzą do 30 tysięcy już w tej chwili. Tak, to spowodowało właśnie to, co myśmy podjęli parę lat temu, reaktywacja uzdrowiska Latoszyn Zdrój.
Za przyszłościową, zdaniem wielu inwestycją finalnie zagłosowało 15 radnych, 2 osoby wstrzymały się od głosu i również 2 były jej przeciwne. Koszt planowanych działań szacowany jest na od 15 do 20 milionów złotych. Te środki samorząd gminny chce pozyskać z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.